Dzień dobry. Odcinek zaczynam z miejsca, gdzie samochody stoją tu na parkingu bez lamp, tak jak tamtego białego Opla widzicie, czyli Autogamma Katowice. E, przyjechałem na regulację lamp, ale to nie takie proste i wyszły rzeczy po drodze. Konkretnie dostałem pytanie, czy mi działa samopoziomowanie. Ja takie oczy mówię, to ja mam samopoziomowanie? I teraz już zwątpiliśmy wszyscy, bo w programach diagnostycznych nie widać testu samopoziomowania, a chyba w lampach były samopoziomowania. I teraz pytanie, czy ktoś to wykodował w Turcji, czy tam Turek w Niemczech, czy ktoś założył nie takie lampy, czy w ogóle to nigdy po prostu nie miało samopoziomowania i coś tutaj komputery okłamują. Trzeba będzie do tego ładnie dojść. No i co? Umówiłem się na termin po prostu, będąc tutaj przy okazji, wracając z chrzcin. Termin w Autogamie mam, e, dałem sobie taki dłuższy, też żeby przy okazji gdzieś być na Śląsku, więc prawdopodobnie jeszcze z półtorej tygodnia. I to mnie denerwuje, to tak drażni mnie w oczy. W każdej jednej sztuce to aluminium się tak utlenia i ten lakier wtedy odchodzi. Koniec zbędnego gadania, wracam do domu. Przede mną dwie godzinki. Autogamma Katowice jest na wylocie z Katowic. W sensie w moją stronę, bo to wiecie, każdy wylot ma gdzie indziej. Jadę do domu, jeszcze czymś dzisiaj się tam pozajmuję. Znalazłem też chwilowy sposób na tłuczącą szybę, bo jadę akurat po dziurach i tu zawsze najbardziej tłuczę. Wystarczy ją uchylić do góry na ten taki lekki przewiew, nie otworzyć, tylko uchylić. No i wtedy jest święty spokój. Wtedy już się nie tłucze, więc chwilowe problemy zostały rozwiązane. Tak czy inaczej wszystko się tutaj robi od góry, dlatego zostawiam ten szyberdach. To już jest taka, wiecie, pierdółka do dokończenia kiedyś w przyszłości. Mogę składać spokojnie pod sufitkę i te wszystkie elementy wnętrza. Dojechała cała i zdrowa. Auta już pootwierane, bo tutaj wszyscy domownicy wrócili i dzisiaj sobie senior tutaj działa, więc ja tu się nie będę wpieprzał, tym bardziej, że jest dwudziesta pierwsza. Idę już do domu. Nadal jest nierozwiązana <laughs> sprawa tego. Prawdopodobnie będę kleił po prostu na to i z głowy. Przecież ludzie to jakoś muszą robić. Tak, takie coś, oklejenie kosztuje tysiąc pięćset złotych, więc żeby komuś się to opłacało robić, to musi to robić maks dwa dni. Nie wierzę, że ktoś siedzi z wiertareczką i ściąga te wszystkie wełniane badziewka. W sensie to, to nie jest wełna, to nie wiem co to jest, ale coś. Dowiedziałem się też, że to natryskowo jest nakładane, a nie przyklejane, więc żaden klej tego nie rozpuści. Bo to po prostu ciekły plastik jest yy, wtryskiwany w formę, gdzie już to jest nałożone i przez to to nawet widać na tym plastiku, który ja zdjąłem, że jest ta faktura tego materiału odbita na plastiku. Także nie da się tego jakimś, nie wiem, rozpuszczaczem kleja, yy, kleja, kleju, po polsku nie mówię, zdjąć. Tego sobie poszukam na necie, tylko już głębiej na jakichś forach może znajdę. Dobra, nie przedłużam, widzimy się jutro.
Dzień dobry, witam w dniu kolejnym. Już jest jedenasta, ale tak to działa, że ja zazwyczaj od rana siedzę tutaj, no bo wszystkie firmy pracują rano. Udało się dodać płatności, jakieś tam niektóre produkty, ale najważniejsze te płatności, bo ten proces trwał chyba z tydzień. Teraz jak się doda coś ładnie do koszyka i wejdzie w zamówienie, to płatności online z Payu, raty, inne takie głupoty, wiecie, wszystko to jest już tutaj pododawane. Na razie jest to jeszcze zrobione na sandboxie. Tłumaczenia gdzieniegdzie jeszcze muszę popatrzeć. Widzicie, nie byłem tu wcześniej, nie widzę, że tu tłumaczenie nie jest zrobione. I to powoli idzie do przodu. Myślę, że jestem już bliżej niż dalej, także już jestem w siedemdziesięciu procentach z gotowym sklepem. Jak tu jest dzisiaj gorąco, masakra. Lato się zaczęło, ja powinienem siedzieć teraz w wodzie w Mielnie, a siedzę na podjeździe w czarnej koszulce, co jest bardzo głupim pomysłem. Dzień dobry, Felgo Obijaczu.
Dzień dobry, Felgo Obijaczu.
To nie jest tak, że ja zawsze tylko pożyczam od innych samochody.
Tak? No ja pierwszy raz w życiu pożyczam od kogoś samochód.
Bo zawsze pożyczałeś też z kierowcą, jak trzeba było coś przewieźć.
No tak, tak.
Mazda ma tutaj największą jej zaletę. Hak. I ten hak jest potrzebny na chyba dwie godziny. Tylko cię muszę nauczyć odpalania, bo kostka stacyjki jest popsuta, już kupiona, ale nigdy nie zmieniona. No.
Czekaj, ja, ja spróbuję najpierw.
Spróbuj najpierw samemu. Co ty robisz? Przecież kluczyk urwiesz. To trzeba sposobem.
No to jak to było? No.
Musisz krótko, ale intensywnie przekręcić.
To znaczy?
No, nie wiem jak ci to wytłumaczyć. Nie, jak tak się zrobi, to nie działa, jak tak dasz na siłę, też nie działa, ale jak zrobisz tak, to pali. To tylko ja umiem i ojcu tak pół na pół się udaje.
Dobra, czekaj.
Nikt inny tego nie potrafi odpalić.
I włączam na zapłon, tak?
Tak, i tak krótko, a szybko. No, musisz jeszcze szybciej, no.
Jeszcze szybciej?
O, widzisz? Dobra. I musisz to wyczuć. Bo mojej mamie jak zgaśnie, to ona już nie odpali, ona tylko w jedną stronę potrafi.
Ja pierdzielę, no ale czemu tego nie naprawisz?
No kostkę już kupiłem, nie ma kiedy zmienić.
O, dobra, udaje się.
Ja się nauczyłem, to wiesz, to mi to tam nie przeszkadza.
Dziękuję.
Nie rozbiję. Ja mu wierzę. Żegnaj maździorą. To, co tak pięknie rozcinam, to materiał. Materiał na podsufitkę, materiał na te boczki. Sprawdzę po prostu, naciągnę, czy będzie widoczne to. Widzicie zresztą to, no widać dobrze. To czuć pod palcem, że jest grubsze. I pytanie, czy to się uklepie pod klejem, czy nie. Jak się uklepie, to spoko, bo nie muszę tego zrywać. Jak nie, to muszę zrywać. Biorę się za materiał. Po prostu zaraz oszaleję. No już raz coś ściągałem. I znowu mi tu tłucze. Skoro wróciło, to teraz będzie inna blokada. Żeby mi to nie łupało. Ty dziadu, po coś tu wrócił? Sposób numer dwa. Teraz będzie cicho.
<laughs> I nie tłuczę. Tak to ładnie wygląda i to jest na podbitce. Nie, tu jest bez podbitki, a tu jest z podbitką. Dobra, bo zamówiłem dwa i już myślałem, że tutaj mi nie dosłali czegoś, ale jeden jest taki z gąbeczką. Zaraz wracam. I wróciłem. Nawet miejsce sobie porobiłem, materiał mniej więcej posprawdzałem, fajny, elastyczny. Tylko jestem ciekawy, czy on ma jakiś kierunek, bo Alcantara jest zawsze tak, że w którąś stronę się doczesze dobrze, w którąś źle i to ma jakieś tam dwa odcienie, chociaż ta wygląda, że w każdym kierunku jest taka sama. Nieważne. Ważne jest to, jakim ciśnieniem będę malował, bo tego też nie przewidziałem wcześniej. Instalację mam prostą, bez żadnych reduktorów i jest tu po prostu dziesięć barów i spada w zależności od tego, no wiadomo jak się tam używa, nie? Dlatego trzeba by jakiś reduktor zamontować, żeby to ciśnienie tak duże nie było. Pomysł na reduktor jest, reduktor przelotowy. Reduktor, który kiedyś gdzieś dostałem w paczuszce. Jakieś tam różne moje złączki. Tata już jest chyba dziesięcioletnia. Odkręciłem tam z jakiegoś starszego komponentu. Teraz taki reduktorek w razie potrzeby zawsze można sobie wpiąć gdziekolwiek tylko się chce w układ. I no nie trzeba tutaj robić wielkich zestawów przygotowania powietrza. W razie czego jeszcze można jakieś filtry, czy to jakieś tam cyklonowe, cyklonowe to nie, bo drogie. Wszystkie od olejacze, na olejacze, odwadniacze, wszystko można w ten sposób podłączyć. Ja jedyne co tu potrzebuję to ten reduktor. Studio filmowe gotowe. Przeczesałem też tą Alcantarę i nieważne w jakim kierunku bym zrobił, to ręcznie widać różnicę barw. Ale w momencie, gdy jedną stronę wyczeszę szczotą, w jedną stronę teraz nie mam jak, drugą w drugą i ugłaskam tak, uliżę, to to się zawsze uliżę tak, że ten kolor wygląda tak samo. W zależności od której strony się patrzy, nie? W sensie zrobię sobie raz w tą stronę, drugi raz w tą stronę, no to teraz jest takie wrażenie, że ten jest jaśniejszy, ale jak sobie pójdę naokoło tego wszystkiego, to teraz ten jest jaśniejszy, więc po prostu w którą stronę się go uczeszę, w tą stronę będzie inaczej widoczny. Zacznę dosłownie od jednego kawałka. Jeden kawałek to tam jest jakiś zapas błędu, bo kupiłem tego materiału dużo. Nie kupiłem zapasu do tego materiału z gąbką, no bo tam albo się uda, albo się nie uda. Tam nie ma jak robić poprawek na takiej dużej płaszczyźnie. Na tych małych to sobie mogę na to pozwolić. Ładnie sobie to wszystko wymierzę. Zaraz sobie to nożyczkami wytnę i widzimy się za chwilę. Filmów na necie o tym, jak to kleić, jest masa. I niektórzy biorą w sprayach, psikają i dosłownie od razu już kleją. Jak to się trzyma, nie wiem, bo wszyscy pokazują, jak kleić, ale nie ma feedbacku, czy to po roku odpadło, czy nie. Natomiast sama Bohemia wydała swój film, gdzie dali instruktaż dwie warstwy, najpierw psiknąć, w sensie najpierw pierwszą gruntującą, poczekać, potem drugą i można kleić. I taką właśnie metodę u siebie zastosuję. Pierwsza rzecz, porządnie wymieszać, co zresztą czynię.
O kurde, ale wystrzeliło. Nie wiem, czy to się nawet nagrało, to było tak intensywne. Ej, przez to poplamiłem sobie tutaj dosyć dużo stołu. Dobra, to się umyje. Byłem ciekawy, jaka tego jest konsystencja. Płynne, mocno płynne. Dobra, zalewam. Mniej więcej wyczyszczone. To, co tam jest, to już jest zaschnięte tak na sztywno. To, to tam wiecie, to tylko klej, nie? To nie jest lakiernictwo. I pierwsze testy na folii. Wlewam, do tego potrzebuję dwóch łapsk. Nalałem tego malutko na próbę. Pytanie. Dwa i pół bara ustawione tam w okolicach do trzech. Jak to mniej więcej będzie wyglądało? E, fajne! Nie, dobrze się to aplikuje. Tylko pytanie, czy to mają takie być mocne grudki, czy nie? Czy to już zaschło? Nie. To jeszcze jest takie dosyć mokre. Nałożyłem pierwszą warstwę. Szczerze mówiąc nie wiem, czy to dużo, czy mało tego nakładać. Czy to ma być raczej z taką grudką, tak trochę grubiej jak tu, czy gdzieś cieniej troszkę tak jak tutaj. dwadzieścia minut teraz muszę poczekać, żeby to wszystko się przeschnęło. Potem druga warstwa, no i finalne klejenia. W tym czasie skoczę sobie po ręczniki papierowe, bo widzę, że no tych mi szkoda, a to będzie trzeba wymieniać dosłownie co pięć minut. Jeszcze dziesięć minut mi zostało i w tym czasie klimat Czarnogóry, Chorwacji i Albanii, dwa gałgany i Bałkany i krojenie jabłuszka nożem, czyli moje odkrycie z tamtego wyjazdu. Mniej więcej siedemnaście minut minęło i no jest to takie już suchawe. Także lecę drugą warstwę i kleję, tylko najpierw rozpuszczalnik, bo wiadomo, że zawsze gdzieś tam po łapach się to przewali. Jakbyście słyszeli gdzieś w tle wiertarkę udarową, no to u mnie w domu są remonty. Także nic na to nie poradzę, ale mogę poradzić coś z tym porobić, czyli okleić w tym czasie. Lecę drugą warstwę. Klej sobie zabezpieczyłem, nie mam stojaka, więc radzę sobie w ten sposób. Akurat moje, jak to się nazywa? Stołki działają idealnie. Psiukam poza kamerą. I to jest góra. Narysowałem sobie strzałeczkę, gdzie jest góra. I co? Kleimy. Tak po prostu cyk. Kurde, już łapię. Oj, mocno to łapie, niedobrze. Okej, okej, od spodu, cyk. Łapą. Dobra. Ej, może to nie będzie takie złe. Jak ja to zrobię, to znaczy, że praktycznie każdy da radę. Ty, no ładnie wychodzi, nie ma nawet fałdki. Dobrze jest, ja się stresowałem, a to mi wychodzi bardzo dobrze.
Ładnie docisnę. Jestem z tego naprawdę zadowolony. Ten kawałek był banalny, po prostu się przyklejało i tyle. To serio było mega łatwe. Myślałem, że będzie trudniej. Co prawda tutaj, o, ten narożniczek mam tu jeszcze do obcięcia, do przyklejenia. Ale to już sobie biorę kleju dosłownie na taki mały śrubokręcik i tam paćkam konkretnie w jedno miejsce. A tak, to będzie ze mnie tapicer. Ładne to jest. Mam drugi kawałek. Muszę tutaj te wszystkie otwory poprzenosić, bo to wszystko zalepiłem. Tu jest otwór na śrubkę, tak samo zalepiony, ale może nawet jak wyschnie, to wezmę i tapeciakiem to wytnę. Nie no, jestem zadowolony. Jak to będzie ładnie wyglądało. O kurde, nie pomyślałem o jednym. Przecież to to ja sobie obszyję, ale co z plastikami? One zostaną w różnych kolorach. Dobra, no albo będę szukał jakiejś po dachowaniu, takiej, żeby pod sufitem miała rozwaloną i same plastiki sobie kupię. Albo będę jakoś malował. Nie widzę innej opcji. Na razie tak czy inaczej muszę to zdjąć. To jest tutaj tak śmiesznie zatopione. Raczej jednorazowe. Więc wiertareczka, zit, zit i koniec. Nie wiem, jak ja też to robiłem, że nie wszystkie te plastiki mam podwójne. Nie wiem dlaczego, ale te moje od razu też już niszczę. Przecież to jest... Nikt już tego nigdy nie zamontuje. A jak będę oklejał, to co za różnica jakie? No widzicie, jak to jest zalane tu tą kreskę, to nie, no to jest nie do uratowania, po prostu. To trzeba wziąć i wszystko zerwać. No to wygląda pięknie. trzydzieści jeden sekund dokładnie to trwało, bo tyle nagranie miało i gotowe, wystarczy. To się nawet przemaluje i to chyba powinno być dobrze. Jak myślicie? Nie miałem tych części i zadzwoniłem do kolegi zapytać się, czy może gdzieś mu tam nie leżą, a się okazuje, że on ma na sprzedaż całą czarną ze wszystkimi plasticzkami za cztery stówy. Ja za materiał dałem cztery stówy. I teraz mam takie, czy mi się to w ogóle opłaca? Może lepiej materiał zostawić na jakiś przyszły samochód, a teraz po prostu wziąć i kupić, jak jest okazja, bo normalnie coś takiego kosztuje tysiąc, tysiąc sto, nie? Za komplet. Przejadę się zobaczyć, czy ładne. Jak ładne, to kupuję i z głowy. I chyba nie ma sensu się wtedy bawić w takie oklejanie. A okleić to sobie mogę jasne na jasne, jak mi się czarny nie spodoba. Całe szczęście mam rozgrzebane kilka robót na raz i jak jedna mi się zablokuje, to co mogę robić drugą? Te plasticzki, takie drobnostki właśnie czekają na takie momenty jak teraz, bo kolega będzie dopiero za dwie godziny. Mam dwie godziny wolnego i złożę sobie dolot. E, nie dolot, tylko filtry kabinowe. Mój ulubiony klej poleciał, czyli Klepfix i proszę, jak ładnie przyklei to, bo mi się odkleiło. Nie wiem, czy od mycia, czy już było wcześniej. Muszę to ładnie, o, poprzyklejać, żeby było cichutko w środku, bo to jedna z ważniejszych osłon. Jak tego nie ma, to bardzo wtryski są słyszalne w środku. Ten diesel po prostu klepie. Nie bez powodu się to klekotem, y, takie pojazdy silnikowe napędzane ropą nazywa.
Tak, tak, olejem napędowym, nie ropą, ty nie łuku. Wiem, wiem. Wszystko przygotowane, timelapsik, minuta i powinno być zrobione. Minuta timelapsu, bo mi zejdzie troszkę dłużej. Chyba w następnym odcinkach będzie montaż klimy w tym garażu. Ja jestem taki uwalony od przecierania się od potu, ja nawet tutaj się nie miałem gdzie ubrudzić. Masakryczny upał, ale warto było. Koniec roboty silnikowej. Ale tu zostały części, jak to tak możliwe? Ano, bo to jest uszczelka od zderzaka. Po co ją zakładać, skoro za chwilę ją będę zdejmował, jak będę naprawiał poziomowanie w autogamie i potem to regulował. No właśnie, czy to poziomowanie w ogóle tu jest? Podobno na wahaczu jest jakaś dźwigienka, cięgienko, coś takiego. Będę tym się zajmował później. Złożone. Wreszcie mi nie będą klekotały wtryski w środku. Mam nadzieję, że teraz będzie wygłuszenie dobre. A może jak mam chwilę, to jeszcze tym się zajmę? Zobaczę, ile mam czasu, bo... Mm, kuna. Będzie różnica w głośności? E, no jest znacząca różnica. To naprawdę, to jest niebo a ziemia. To, co to było. Cicho. Po co się drzesz od razu? Skoro B M K zrobiona, to jadę B M ką. Przede mną dwadzieścia pięć minut drogi. Chciałbym, żeby ta podsufitka była w naprawdę ładnym stanie, bo wtedy bym się nie bawił z tą moją za czterysta złotych. Nie wiem, czy to mam pecha, czy właściwie to ja mam szczęście z tą sytuacją. Ciężko powiedzieć. Wracam już od znajomego, wiadomo jak to. Tu się pogada, tam się pogada, nie myśli się o tym, żeby wyciągać w takich momentach kamerę. Natomiast zatrzymałem się teraz pod latarnią. Z nie byle jakiego powodu chciałbym, żeby było światło. Podsufitka jest naprawdę ładna. Jutro ją jadę demontować za czterysta złotych z kompletem plastików, ze wszystkimi rzeczami. Jeszcze gratisa dodatkowego dostałem. Jak wezmę podsufitkę, to, to, to jest w gratisie. Zaraz wam pokażę co. No kurde, za cztery stówy się bawić w oklejanie. I co potem z tymi plastikami? Też nie wiadomo. Podejrzewam, że jakbym chciał kupić same plastiki gdzieś, to też ze trzy stówki by trzeba było dać. Albo dwie, no nie ma to sensu. Biorę tak czy inaczej tamten komplet, montuję tamten komplet, a jak mi się znudzi, to sobie zmienię na Alcantarę. Co jest w gratisie do tamtej podsufitki, to już wam pokazuję. Proszę. Listewki, tylko listewki w ładnym stanie, nie takie jak tamte, które były całe objechane. Co prawda ta nie jest na tą stronę i tutaj końcówka się nie zgrywa, bo jest z tamtej, ale są w ładnym stanie. Dokupię jeszcze oryginalną uszczelkę, nie tą taką zamiennik, która tu odpadła.
I też przód będzie gotowy wizualnie, zawsze to auto będzie się lepiej prezentowało. Waszym zdaniem to jest pech, że kupiłem materiał i akurat teraz trafiłem tanią podsufitkę, czy szczęście, że mimo tego, że kupiłem materiał, to trafiłem tanią podsufitkę? To jest pech czy szczęście? Napiszcie w komentarzu. Ja tam w sumie jestem zadowolony. Ostatnia rzecz, jaka mi została na dzisiaj do roboty, taka, że zostawić jej nie mogę, to przepłukanie porządne tego pistoletu, bo jak on się zaklei, to będzie kotostrofa, kotostrofa. Nitro dwieście mililitrów myślę, że załatwi tą robotę. No i dobra, idealnie jest. Niech to wszystko jeszcze wyparuje. Nitro szybko paruje. To także za godzinkę tu już nie będzie po nim śladu, a do jutra to już w ogóle będzie luksus. Mazda też wróciła cała i zdrowa i pewnie z kluczykami w stacyjce, dlatego trzeba je zabrać, bo Michał mi ich nie oddawał, czyli tak jest. Czyli pewnie zostawił. Idę do domu. Jedna lampa, doszła druga lampa. Teraz jak się przechodzi, to proszę. Bezpiecznie, bezpiecznie. Najbezpieczniej to tą bramę zamykać. Jest zamykana. Ale bezpieczeństwa nigdy za wiele. A mówię to, bo się pojawiały komentarze, że ej, nie przesadzasz trochę? No ja raz w życiu się dałem okraść, ukradli mi detektor i naprawdę nie polecam nikomu tego głupiego uczucia, jak obcy człowiek zabiera twój przedmiot, tracisz go bezpowrotnie i... No nikt chyba nie lubi być okradziony. Ja też nie. Dlatego wolę dać te dwie stówy, tym bardziej, że to Korsir Senior kupuje. Także chętnie to montuję. Myślę, że jeszcze dwa, trzy będą odcinki maksymalnie z B M W i z takich prac okołodomowych. Światło mi zgasło, gaśnie też ten odcinek. Jak tylko podsufitka będzie gotowa, to biorę się za budowę windy. Także też będzie ciekawie. Na razie.